Witam w kolejnym filmiku. Przypominam, opcja pełny ekran. Tutaj coś mnie prześwietla. O, może lepiej. W ogóle muszę powiedzieć, że e, dzisiaj w tym momencie zastanawiałam się, chociaż jak widać mam czapkę. Jestem generalnie poprawna, chociaż mam gołe nogi, ale mm, sprawdzałam wodę w tym momencie. Przyjechaliśmy, woda była zimna, ale tutaj jest to zjawisko, już nie będę przekręcać tej nazwy, ale takie zjawisko, że może być trzydzieści stopni <laughs> powietrze, a woda lodowata, jednocześnie być dosyć chłodno i woda ciepła. I właśnie jak przyjechaliśmy, było chłodno, jeżeli chodzi o wodę. Natomiast yy, teraz jak <laughs> sprawdzałam, to po prostu byłam w lekkim szoku, dlatego że przyszedł taki, taki front, że ta woda jest naprawdę ciepła. Yy, sprawdzaliśmy przed chwilą, to wygląda na to, że jest yy, znaczy naprawdę ciepła. Na wodę tutaj, yy, że po prostu ma prawdopodobnie chyba yy, ponad osiemnaście stopni. Mm. Przynajmniej fragmentami. To by się generalnie zgadzało. No już brałam pod uwagę pójście po strój. Tak mi brakuje pływania. Ale doszłam do wniosku, że to po prostu byłby taki skończony wieczór, bo już pewnie bym yy, siedząc w tej wodzie, pływając tak dalej, to już później bym po prostu musiała się zagrzewać i tak dalej. Ech, jeszcze i tak pewnie będzie dużo takich różnych innych okazji, jeszcze jest yy, ogrom dni, ogrom lata i tak dalej. Dzisiaj powiem szczerze, yy, byliśmy na takiej krótkiej wycieczce, między innymi pieszej. Zabraliśmy woreczek próbek. Darek wylosował e, Nuit Bakelite Naomi Goodsir. Jest to marka między innymi z Moon Bar z Oraz e, były tam też inne zapachy, ale wylosowany był ten. Testowaliśmy właśnie skóra damska kontra skóra męska. Jest taki film też troszeczkę niedokończony, bo skończył się czas nagrywania. Mogę powiedzieć tyle, że po czasie, jeżeli tam nie dopiszę tego, e, na Darku ten zapach ułożył się takiej w stronę takiej zieleni, w ogóle nie gorzkiej, nie, nie wytrawnej, takiej zielonej, e, zieleni wiosennej bym powiedziała. Takiej dosyć, e, e, niekoniecznie aż takiej emocjonalnej, smutnej, na przykład na mnie się użył tak bardziej właśnie mm, wytrawnie, ostro, bez takiej, e, że tak powiem, ośrodkowości wiosennej. U niego takie bardziej może liście, może troszeczkę trawa, takie właśnie roztarte liście, taki zielony sok z roślin. Na mnie właśnie bardziej tak wytrawnie, goryczkowo, e, szorstko i tak e, bym powiedziała, wszystko z takim właśnie z tłem takim remontowym. Ten remontowy klimat również pojawia się w Irysie tejże marki. Ja w ogóle się przymierzam do jakiegoś flakonika tej marki. Ja długo właśnie nie znałam tego Bakelit. Był niedostępny w Moon Bar, ale w końcu udało się poznać.
Natomiast w tym momencie użyłam jeden z samplerków perfumy Bojara. Przypomnę, jest to polski projekt perfum niezależny. Powiedzmy, przyjmijmy, że jako taki projekt niszowy, no mało znany, więc niszowy. Moja pierwsza styczność z perfumy Bojara jest na przykład Facebook, tam można poczytać o różnych nutach, to jest zapach Lawę, gdzie mamy przepiękną, ciemną, taką wytrawną, gorzko-deserową czekoladę w lesie. Później nabyty flakonik Lili z taką, e, miał być taki motyw trawiasty, jest takie właśnie zielonkawe, troszkę takie pranie suszone wśród zieleni. E, natomiast w tym momencie testuję zapach, bodajże nazwa Celeste z samplerka i to ma być zapach, który dopiero się pojawi, jeżeli chodzi właśnie z, tak z etykietą. E, to miał być zapach e, prania właśnie takiego. Natomiast ja ten zapach odbieram inaczej, więcej takiego prania bym wskazała może w tym Lili. Dla mnie w tym Celeste momentami początek miałam wrażenie, był taki trochę różano-goryczkowo-geraniowy. Później zaaplikowałam go ponownie, wydał się taki, bym powiedziała, trochę świeżo, trochę słodkawy, trochę kosmetyczny, już kompletnie inny. Jakieś tam skojarzenia właśnie z taką kosmetycznością, z takim właśnie pod tym kątem z praniem może budzić, natomiast dla mnie takie zapachy praniowe to jednak chociażby klimat Le Temps Douce, jak dużo mają L'Artisan, takie właśnie pranie suszone na wietrze z lipami, czy też oczywiście te takie praniowo-proszkowe klimaty marki Clean, um, oczywiście klasyczne, woda toaletowa konkretnie, bo perfumowa jest zupełnie inna. Woda toaletowa właśnie klimat takiego w zasadzie proszek Persil, no taki typowo proszek. <clears throat> Inne to są takie bardziej może już jakieś takie prysznicowe klimaty, yy, różne inne jakieś takie mydlane, kosmetyczne. Yy, natomiast yy, taki outdoor shower fresh to jest taki bardziej poprysznicowy klimat, natomiast mam też warm cotton, to już taki właśnie bardziej taki praniowy. Natomiast taki typowo proszkowy jest ten Clean, woda toaletowa do toalet. Natomiast, yy, tak jak mówię, moim takim chyba ukochanym zapachem praniowym, że tak powiem, powiedzmy w cudzysłowie, to jest oczywiście ten L'Artisan.